Cześć. Jak wyglądał dzisiejszy Twój poranek? Zastanów się przez chwilę. Czy zaraz po przebudzeniu było to zerkanie na telefon komórkowy i sprawdzanie, co tam się dzieje na społecznościówkach? Czy potem był to szybki prysznic, szybkie mycie zębów, potem w niedoczasie albo błyskawiczne śniadanie, a w międzyczasie sprawdzanie wiadomości w internecie albo słuchanie wiadomości w radio czy oglądanie w telewizji i szybkie śniadanko, prawie stojąc albo w ogóle bez śniadania? Jeśli tak, to jesteś na najlepszej drodze do zawału. Dzisiaj będzie o tym, że psyche i soma to jedno. Jeżeli chcesz być zdrowym człowiekiem, niezestresowanym i szczęśliwym, to zadbaj i o jedno, i o drugie. Zmiana języka naszego ciała jest w stanie i przeprogramować mózg, ale też wpłynąć na Twoje zdrowie fizyczne i samopoczucie też psychiczne. Tylko trzeba troszkę nad tym popracować. A zacząć trzeba od budowania odpowiednich nawyków, czyli właśnie od tych poranków. Jeżeli dzień ma być dobry, to zacznij go dobrze. A zacząć dobrze dzień to znaczy nie zaczynać go w pośpiechu. Recepta jest prosta. Budzik pół godziny wcześniej. Jak nie dasz rady, no to chociaż 20 minut wcześniej, chociaż kwadrans wcześniej. Małymi krokami, ale zawsze to coś da. Więc spróbuj nastawić go odrobinę wcześniej. I poranek zacznij od, nawet nie musisz otwierać jeszcze oczu, możesz je mieć zamknięte i zacznij od podziękowania za to, co masz. Za to, że udało ci się obudzić. Nie każdy się budzi, uwierz mi. Że się budzisz, że masz dach nad głową. Dziękuj za to, co masz. Za bliskich, za psa, za kota, za fajną pracę, za fajny urlop, za to cokolwiek, co ci przychodzi do głowy. Jest naprawdę masę rzeczy, za które możemy być wdzięczni. I od tego zacznij. Potem na spokojnie idź do łazienki. Weź ten prysznic spokojny, taki relaksujący. Oczywiście na koniec weź chłodny prysznic po to, żeby mieć potem napęd, żeby obudzić twoje komórki całego ciała. Ja nie mówię o tym, żeby się rozleniwić rano, tylko żeby po prostu zrobić ten poranek spokojnym, takim wejść w dzień spokojnie, ale z energią. Potem wypij kawę, jeżeli lubisz, to herbatę, zjedz sobie spokojnie śniadanie i nie włączaj wiadomości. Nie zaczynaj dnia od wiadomości. Wiesz dobrze, że dzisiaj wiadomości nie są optymistyczne. W związku z tym odpuść sobie je rano. Pomyśl lepiej o tym, co masz do zrobienia dzisiaj. Zaplanuj sobie dzień tak na spokojnie.
A jak zrobić, żeby odpowiednim ustawieniem ciała zmniejszyć stres i żeby poczuć się lepiej? Nie wiem, czy wiesz, ale przez odpowiednie ustawienie Twojego ciała możesz zmniejszyć oddziaływanie stresu. Stres widać w różnych częściach naszego ciała, począwszy od oczu, szczęki, ramion, klatki piersiowej, po dłonie. Zacznijmy od oczu. Zestresowane oczy to są oczy ściśnięte, napięte, wokół są mięśnie, wokół gałki ocznej i zmarszczone brwi. Jak to rozluźnić? Jest kilka prostych sposobów. Pomrugaj, bardzo intensywnie pomrugaj kilka razy. Wtedy film łzowy nawilży Ci gałkę oczną, mięśnie się rozluźnią, od razu poczujesz się odrobinę lepiej, ale zrób jeszcze coś. Zamknij powieki i staraj się narysować taki kształt diamentu pod spodem, pod powieką. To również pomaga i to jest świetne ćwiczenie. I trzecie, rewelacyjne, jeżeli pracujesz przy komputerze, jeżeli właśnie czujesz to napięcie i stres, to pomaga również ludziom, którzy mają zespół suchego oka, którzy mają oczy zaczerwienione i zwyczajnie zmęczone przez patrzenie chociażby w monitory. To jest tak zwany palming. Palming możesz stosować bez ograniczeń. Polecał go dr William Bates, który leczył znanego pisarza Aldousa Huxleya. Huxleyowi groziła ślepota i Bates go z tego wyleczył tylko naturalnymi ćwiczeniami. Trzeba złożyć ręce w ten sposób i przykryć oczy w taki sposób, aby jak najmniej światła dochodziło z zewnątrz i trzymaj oczy otwarte. Staraj się patrzeć w tę ciemność. Możesz sobie nawet wyobrażać jakieś czarne wnętrze, czarną, on nawet polecał takie ćwiczenie z taką czarną mrówką, żeby to sobie, że czarna mrówka wchodzi do mieszkania, wszystko jest czarne, czarny wieszak, czarny przedpokój, czarny płaszcz, żeby jeszcze do tego dołożyć wyobraźnię. I potrzymaj troszkę, ile się da, możesz to robić wielokrotnie, zobaczysz po kilku sekundach dosłownie, jeżeli kilka minut wytrzymasz, to będzie genialnie ulgę. Nawet jeżeli było wcześniej pieczenie, to zobaczysz, że poczujesz ulgę. Także to jest świetne ćwiczenie, które bardzo, bardzo polecam. Szczęka. W stresie zaciskamy szczękę. Wystarczy w związku z tym szeroko otworzyć usta i zamknąć kilka razy i to już powinno rozluźnić szczękę. Ramiona. Jeżeli chodzisz czasem na masaż, to masażysta ci powie, że masz napięcie, tu siedzące napięcie. Często wiąże się to też z uniesionymi ramionami. Napinamy je tak, jakbyśmy byli gotowi do ataku, w związku z tym one są też trochę wyżej.
I to napięcie łatwo złagodzić poprzez ściągnięcie łopatek do tyłu, ale też przez takie zczesywanie jak gdyby palcami tutaj energii z szyi. Zaczynasz sobie stąd, zaczynasz stąd, pogłaszcz się, po prostu się pogłaszcz, traktuj się dobrze. I to jest takie zczesywanie napięcia, przy czym jeżeli będziesz pamiętać też o tych ściągniętych łopatkach i obniżeniu tych ramion, to sylwetka się rozluźni i ty poczujesz się też lepiej. Oddech. To jest najważniejsza rzecz dla naszego zdrowia. I to się wiąże z prostą sylwetką i właśnie z trzymaniem ramion, ale nie tylko, całej sylwetki. Nie możesz oddychać spokojnie i głęboko i odstresowywać się wtedy, kiedy masz klatkę piersiową skuloną. Nie możesz wziąć głębokiego oddechu. W związku z tym pamiętaj o tym, żeby tu się wyprostować, klatka piersiowa do przodu i zrób na początek, jeżeli czujesz stres, parę głębokich oddechów, takich świadomych oddechów do brzucha. Zacznij, połóż sobie dłonie na brzuchu, żeby poczuć, że on ci się unosi. Spróbuj wziąć głęboki wdech nosem, a wydech ustami. I zrób tak kilka razy. Kiedy się bardzo stresujesz, to jest też świetna technika, kiedy masz na przykład prezentację, kiedy masz jakieś ważne spotkanie, ważne negocjacje, kiedy masz egzamin. To jest idealne, żeby zanim jeszcze zaczniesz mówić, wziąć kilka głębokich, świadomych oddechów do brzucha. To bardzo odstresowuje i bardzo pomaga. Dłonie. Stres jest też w dłoniach. Nie uświadamiamy sobie tego, ale dłonie nam sztywnieją, często je splatamy i ktoś, kto z nami rozmawia, to widzi, że my albo pocieramy, albo splatamy i to wskazuje, że jesteśmy zdenerwowani, ale pamiętaj, że te wszystkie sygnały to nie są tylko sygnały dla innych, to są też sygnały dla twojego mózgu, który poprzez sygnały wysyłane z ciała odbiera to, że ty jesteś w stresie, że jest jakieś zagrożenie, więc mobilizuje wszystkie komórki twojego organizmu do tego, żeby stoczyć walkę, żeby stawić czoła zagrożeniu, więc zaczyna się wydzielać kortyzol, to jest hormon stresu. Dlatego to są, oczywiście, że hormon stresu to jest coś, co jest bardzo przydatne w sytuacjach zagrożenia i po to on jest. Natomiast jeżeli masz, zdarza się to często w twoim życiu, no to on cię niszczy.
On wpływa źle na Twoje zdrowie. Mówi się, że stres jest jednym z najważniejszych czynników śmiercionośnych. Dlatego warto wiedzieć, jak się odstresowywać, jak układać swoje ciało, żeby sobie samemu pomóc i żeby nam się lepiej żyło, żebyśmy byli zdrowsi. Po to to robimy. I więc wracamy do dłoni. Jeśli chodzi o dłonie, to spróbuję rozluźnić w bardzo prosty sposób. Zacznij od takiego potrząsania. Strzepnij, zrób tak, potem możesz całe ręce przedramiona zrobić i też strzepnąć. Potem sobie porób takie rozluźniające ćwiczenia najnormalniej w świecie, cokolwiek lubisz, tak? Jakieś takie rzeczy, które wpłyną na to, możesz sobie pomasować nawet, które wpłyną na to, że rozluźnisz dłonie. Możesz sobie palce pojedynczo pomasować, to Ci również pomoże. I na koniec najważniejsze. Przestań odtwarzać w głowie te same stresujące sytuacje, które Cię spotkały. Powiem Ci historię z życia. Żona mojego znajomego miała stłuczkę na parkingu. Ktoś ją stuknął i uciekł. I ona nawet nie zdążyła tych numerów spisać, więc nie miała kogo pociągnąć do odpowiedzialności. Tak strasznie to przeżywała, że przyszła do domu i opowiedziała to mężowi, oczywiście po drodze opowiedziała koleżance przez telefon, komuś tam jeszcze. I to się zdarzyło w poniedziałek. Ona wracała do tego codziennie. Kiedy przyszedł piątek, jej mąż nie wytrzymał i zapytał ją w końcu: kochanie, czy wiesz, ile miałaś stłuczek w tym tygodniu? Ona mówi, jak to ile? No przecież wiesz, że jedną. On mówi, nie, miałaś ich 5. Jak to miałam 5? No miałaś 5. Bo dzisiaj jest piątek, zdarzyło się to w poniedziałek, a ty każdego dnia o tym opowiadasz. Więc opowiadając o tym, rzeczywiście ona każdego dnia przeżywała to od nowa. Czyli miała ich rzeczywiście 5. Teraz pytanie, zastanów się, czy warto, jeżeli raz ci się coś zdarzyło i nie masz już na to wpływu, bo to się zdarzyło, to już jest historia, było, minęło. Wiem, że zabolało, wiem, że było przykro, że było stresujące, ale po co do tego wracać? Po co przeżywać to tyle razy od nowa? Przecież cały czas opowiadając stresujesz się, więc daruj sobie. Niech zapadnie nad tym kurtyna milczenia, było, minęło, zdarzyło się, idziemy dalej, nie ma sensu naprawdę o tym myśleć. Chroń siebie i chroń swoje myśli, swoje uczucia, a na pewno będziesz zdrowsza czy zdrowszy. Pamiętaj, że możemy zarządzać swoimi myślami. Tak samo jak możemy zarządzać ciałem, tak możemy zarządzać myślami. Jedno i drugie na siebie wpływa. W momencie, kiedy masz dobre myśli i dbasz o czystość tych myśli, ja wiem, że one się kłębią, one przychodzą, ale jest masa sposobów na to, żeby sobie z tym radzić. Jednym z nich jest medytacja. Jeżeli nie chcesz tego robić, to szkoda, bo to naprawdę jest taka higiena mózgu, o której my zapominamy. My dbamy o nasze komputery, zobacz, czyścisz sobie dysk, a w komputerze, a jeśli chodzi o mózg, to już o tym nie pamiętamy. A to jest bardzo potrzebne również. Natomiast medytacja pozwala nam oczyścić mózg, zatrzymać go na chwilę i w spokoju przejść do następnych rzeczy później. Jest łatwiej. Zresztą są badania naukowe, które mówią o tym, że hipokamp się zwiększa po jakimś czasie ćwiczenia medytacji. I takie 20 minut dziennie jest w stanie wpłynąć na twój mózg bardzo, bardzo pozytywnie, na jego rozwój. I wiesz, co ja zauważyłam u siebie? Ja medytuję od 2015 roku. Kiedy wyjechałam do Tajlandii i potem wróciłam, zaczęłam medytować. I nie bawię się w żadne kadzidełka, w jakiś, wiesz, specjalny pokój do medytacji i tak dalej. Ja to robię po prostu kiedy mogę, gdzie mogę i jak mogę. Najczęściej jest to w łóżku przed zaśnięciem albo rano po przebudzeniu, zależy ile mam czasu. Natomiast ja to robię leżąc, bo tak jest mi wygodniej, ja tak lubię, nie muszę siadać po turecku, w kwiecie lotosu i w ogóle. Natomiast dla mnie jest ważne, że ja przez te 20 minut czy przez te pół godziny ja po prostu oddycham, świadomie oddycham i staram się koncentrować tylko na tym oddechu. Na początku było to trochę trudne, bo przychodziły różne myśli i wydawało mi się, że trzeba z nimi walczyć, trzeba je świadomie wypychać. Potem nauczyłam się, że to nie na tym polega, bo trzeba pozwolić im płynąć i zastępować jedne myśli innymi, a tak naprawdę trzeba się skoncentrować na jednej rzeczy, na przykład właśnie na oddychaniu, na początek na liczeniu tych oddechów, potem można przestać liczyć, po prostu oddychać. Jest masa technik, jak to robić, ale ja zauważyłam po jakimś czasie stosowania tych medytacji, że jest mi łatwiej podejmować decyzje. I to jest fajne. Wcześniej miałam gonitwę myśli, miałam z tym pewien problem, chociaż opracowałam sobie też fajną technikę, którą się z Tobą podzielę. Jeżeli masz kłopot z podejmowaniem jakiejś decyzji, masz dwie rzeczy na przykład do wyboru, to podziel sobie kartkę papieru na pół w pionie i po jednej stronie napisz sobie za, po drugiej przeciw. I to dotyczy wszystkiego. I dopiero wtedy, kiedy będziesz mieć to napisane i będziesz widzieć plusy i minusy, to wtedy jest dużo, dużo łatwiej podjąć decyzję, ale medytacja też w tym pomaga. No więc do brzegu. Chciałam powiedzieć, że psyche i soma to jest jedność. Naukowcy już dawno o tym wiedzą. Mam nadzieję, że nie muszę Cię do tego przekonywać. I chcę Ci powiedzieć, że Twoje ciało, to jak je nosisz, to jak zarządzasz swoimi myślami, swoim ciałem, swoją mową ciała, Wpływa nie tylko na Twoje relacje z bliskimi, z obcymi, nie tylko pomaga Ci w negocjacjach, w załatwianiu awansu, w trudnych rozmowach z ludźmi, w relacjach z przyjaciółmi, w relacjach z rodziną, ale wpływa na Twoje zdrowie. I to jest w tej chwili bardzo ważne, żeby radzić sobie ze stresem i żeby być zdrowszym i szczęśliwym. I tego Ci życzę.